Nazywam się Jennifer Peterson, mam trzydzieści pięć lat i nigdy nie zapomnę nocy, w której moja siostra rozerwała moją dumę na strzępy. To było jej trzydzieste przyjęcie urodzinowe w jej eleganckim apartamencie w Seattle, z eleganckimi meblami i widokiem na miasto. Stałam tam, trzymając kieliszek taniego wina, otoczona jej zadowolonymi z siebie gośćmi. Moja siostra, jej mąż, a nawet moja mama. Wszyscy odwrócili się do mnie. Nie możesz nawet kupić domu, Jennifer, szydziła, jej głos był wystarczająco ostry, by ciąć szkło. Jej mąż wtrącił się ze śmiechem. Jak to jest być żebraczką w twoim wieku? Pokój wybuchł chichotem, ich oczy wpatrywały się we mnie, jakbym była nikim. Moja mama tylko przytaknęła, jej milczenie było głośniejsze niż ich obelgi. Te słowa paliły, a każde z nich stanowiło cios w moje poświęcenie, pieniądze, które włożyłam w jej edukację, upadający biznes jej męża, podczas gdy ja żyłam po prostu oszczędzając każdy grosz. Mogłam krzyczeć. Rzucić jej tym winem w twarz. Zamiast tego uśmiechnąłem się ciasnym, zimnym łukiem i wyszedłem, a ich śmiech odbijał się echem za mną. Myśleli, że wygrali. Myśleli, że jestem słaba. Nie mieli pojęcia, co ich czeka. Jeśli ta historia cię zainteresowała, naciśnij przycisk subskrypcji i zostaw komentarz. Powiedz mi, co byś zrobił, gdyby twoja rodzina zdradziła cię w taki sposób. Jechałem do domu tej nocy, z rękami zaciśniętymi na kierownicy, światła miasta rozmywały się obok. Ich śmiech wciąż dźwięczał mi w uszach, ale bolały nie tylko obelgi. To były lata, z których zrezygnowałam, poświęcenia, których dokonałam dla mojej siostry i jej męża, a wszystko to zostało mi rzucone w twarz. Zawsze byłam tą, która trzymała wszystko razem. Ale tej nocy coś pękło. Nie zamierzałam dłużej pozwalać, by się nade mną pastwili. Wracając do mojego małego mieszkania, wyciągnęłam stare zdjęcie zza pudełka pod łóżkiem. To byłam ja i moja siostra jako dzieci. Znowu uśmiechnięte w parku w Seattle. Mama zrobiła to zdjęcie, kiedy byliśmy rodziną, zanim tata odszedł, zanim wszystko się zmieniło. Wpatrywałem się w jej twarz, tak niewinną wtedy, i poczułem ucisk w klatce piersiowej. Dałem jej wszystko. Kiedy chciała iść do szkoły artystycznej, opróżniłem swoje oszczędności, trzydzieści tysięcy dolarów, by pokryć jej czesne. Nigdy się o tym nie dowiedziała, a może wiedziała i nie obchodziło jej to. Pracowałem w nadgodzinach, opuszczałem wakacje, mieszkałem w tym ciasnym miejscu, aby mogła realizować swoje marzenia. A jej mąż? Dałem mu dwadzieścia tysięcy dolarów na założenie firmy technologicznej, ryzykowny zakład, który podjąłem, ponieważ błagała mnie, abym w niego uwierzył. Nigdy mi nie zwrócili, nigdy nie podziękowali. Potem był sekret, który skrywałem przez lata. Kiedy byliśmy dwudziestolatkami, przyłapałem ją na tym, jak zabrała pieniądze z mojego konta oszczędnościowego, dziesięć tysięcy dolarów przeznaczone na moją przyszłość. Przysięgała, że była to samotna obietnica.
Że zwróci je, gdy jej firma projektowa się rozkręci. Mama wiedziała, że mam odpuścić, powiedziała rodzina. Zrobiłem to, bo ją kochałem, ale nigdy więcej o tym nie wspomniała, tylko budowała swoje idealne życie, podczas gdy ja sobie radziłem. Ta zdrada zabolała bardziej niż jej dzisiejsze słowa. Chwyciłam telefon i wybrałam Ryana, mojego chłopaka. Odebrał po pierwszym dzwonku, jego głos był stabilny, uziemiający mnie. Jen, wszystko w porządku? Zapytał. Opowiedziałam mu wszystko, jej szyderstwo, śmiech jej męża, milczenie mamy. Ryan nie przerywał, tylko słuchał, jak wylewam z siebie ból i lata bycia niewidzialną. Myślą, że jestem nikim, powiedziałam drżącym głosem, ale skończyłam z byciem ich wycieraczką. Ryan zrobił pauzę, po czym powiedział, jesteś mądrzejsza od nich, Jen. Jeśli żyją na tak wysokim poziomie, to prawdopodobnie mają dość. Możesz uderzyć ich tam, gdzie boli. Jego słowa coś we mnie zakiełkowały. Zaoszczędziłam każdy grosz, jaki mogłam. Plus niewielki spadek po tacie. Znałem ludzi z branży nieruchomości, bankowości, prawa. Ich wytworne mieszkania, ich cały styl życia był zbudowany na długach i kłamstwach. Mogłem to obrócić przeciwko nim. Ryan, znasz ten budynek, w którym mieszkają, powiedziałem, mój umysł szalał. A gdybym był jego właścicielem? Zaśmiał się nie szyderczo, ale pod wrażeniem. To moja dziewczyna, powiedział. Dowiedz się, co są winni. Pomogę ci kopać. Rozłączyłam się, a serce waliło mi już nie ze złości, ale z potrzeby. Kpili ze mnie, że nie mam domu, ale ja oszczędzałem, planowałem, czekałem. Ten budynek znajdował się w centrum Seattle, najlepsze nieruchomości i wiedziałem, że nie jest tani. Jeśli zalegali z płatnościami, mogłem to wykorzystać. Spędziłem lata w budownictwie, zarządzając projektami, ucząc się gry. Miałem kontakty, bankierów, inwestorów, prawników, którzy byli mi winni przysługi. Otworzyłem laptopa i zacząłem szukać. Ich budynek należał do spółki holdingowej, a wiedziałem, że te transakcje mogą być chwiejne. Gdybym znalazł sposób, mógłbym odwrócić scenariusz. Moja siostra myślała, że jest nietykalna, żyjąc swoim idealnym życiem na Instagramie. Jej mąż myślał, że jego startup czyni go królem. Mama myślała, że zawsze będę cicho. Myliły się. Nie zamierzałam po prostu wyrównać rachunków. Zamierzałam przejąć kontrolę. Tej nocy ledwo spałem, planując kolejne kroki. Jutro zadzwonię do Lisy z banku, osoby, z którą pracowałem lata temu. Będzie wiedziała, czy ich finanse są tak słabe, jak podejrzewałam. Ryan sprawdziłby swoje kontakty w finansach, zobaczyłby, czy budynek jest na rynku. Nie byłam jeszcze pewna jak, ale znajdę sposób, by stać się jego właścicielką. Wyśmiali mnie, nazwali żebrakiem. Następnego ranka obudziłem się z ogniem w piersi. Nie byłem już tylko zły, byłem skupiony.
Spędziłem lata zarządzając projektami budowlanymi, ucząc się, jak czytać ludzi, transakcje i liczby. Teraz wykorzystam to wszystko, by odzyskać to, co moje. Wziąłem kawę. Usiadłem przy kuchennym stole i sporządziłem listę osób, które mogłyby mi w tym pomóc. Pierwszy przystanek, bank. Pojechałem do First Seattle Trust, gdzie pracowała Lisa Carter, urzędniczka bankowa, którą znałem z poprzednich projektów. Jej biuro było małe, schowane w kącie, ale miała bystre oko do szczegółów. Jennifer, dobrze cię widzieć, powiedziała Lisa Carter, ściskając moją dłoń. Od razu przeszłam do rzeczy. Lisa potrzebuje informacji na temat finansów mojej siostry, jej i jej męża. Nie wymieniłem jeszcze nazwisk, ale Lisa uniosła brew, wyczuwając wagę mojej prośby. Wiesz, że nie mogę tak po prostu przekazać prywatnych danych, powiedziała, odchylając się do tyłu. Przytaknąłem, spodziewając się tego. Nie proszę o nic nielegalnego. Po prostu powiedz mi, czy lokatorzy Pinnacle Tower mają kłopoty, a konkretnie para o nazwisku Lauren Mitchell i Nathan Mitchell. Palce Lisy zatrzymały się na klawiaturze. Pisała, jej oczy skanowały ekran, a następnie pochyliła się do przodu. Jej głos był niski. Lauren i Nathan Mitchell. Ich finanse są w rozsypce. Startup Nathana zaciągnął pożyczkę w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów, wykorzystując ich mieszkanie jako zabezpieczenie. Nie spłacili dwóch rat. Właściciele budynku zaczynają się niepokoić. Mój puls przyspieszył. Ich dług był moją dźwignią. Podziękowałem Lisie, obiecałem trzymać ją z dala od tego i wyszedłem z nazwą Pinnacle Holdings, firma, która była właścicielem ich budynku. Następnie zadzwoniłem do Davida Larsona, prawnika, któremu ufałem od czasów budowy. Jego biuro znajdowało się w centrum miasta, całe ze szkła i stali, z dala od mojego skromnego życia. Jennifer, o co chodzi? Zapytał David Larsen, poprawiając krawat. Wyjaśniłam to. Chciałam kupić Pinnacle Tower, a przynajmniej ich mieszkanie, i chciałam to załatwić po cichu. David zmarszczył brwi, robiąc notatki. Kupno takiego budynku wymaga poważnej gotówki, milionów. Masz takie pieniądze? Powiedziałem mu o moich oszczędnościach. Spadku po tacie, siedemset pięćdziesiąt tysięcy dolarów i moim planie wykorzystania go z inwestorami. David skinął głową, będąc pod wrażeniem. Przygotuję firmę fasadową, by ukryć twoje nazwisko. Pinnacle Holdings jest w trakcie rozmów na temat sprzedaży, tracą pieniądze. Dostarczę ci ich dane finansowe. Podczas gdy David pracował, ja skontaktowałem się ze Stephenem Brooksem, partnerem inwestycyjnym, którego poznałem przez Ryana. Stephen był biznesmenem, bez owijania w bawełnę.
Jennifer, co jest grane? Zapytał Stephen Brooks przez telefon. Wyjaśniłam, że moim celem jest zdobycie szczytowej wieży lub pakietu kontrolnego i wykorzystanie go do podkręcenia śruby mojej siostrze i jej mężowi. Stephen zaśmiał się, nie szydząc, ale zaintrygowany. Odważny ruch. Znam kogoś, kto chce pozbyć się nieruchomości w Seattle. Połączę cię, ale musisz działać szybko. Zgodziłem się, a Stephen obiecał zorganizować spotkanie. Tego wieczoru pojechałem do Pinnacle Tower. Zaparkowałem po drugiej stronie ulicy i obserwowałem. Ich mieszkanie znajdowało się na dziesiątym piętrze, całe oświetlone, z oknami sięgającymi od podłogi do sufitu, ukazującymi ich idealne życie. Widziałem Natana, który chodził z telefonem przy uchu, prawdopodobnie błagając inwestorów o uratowanie jego tonącego startupu. Loren też tam była, układając kwiaty, jakby nic się nie stało. Nie mieli pojęcia, że się zbliżam. Poczułam przypływ siły, nie tylko gniewu, ale i kontroli. Wyśmiewali mnie, ale ja grałam w grę, której oni nawet nie widzieli. Ryan zadzwonił, gdy tam siedziałam. Jen, udało się? Zapytał ciepłym głosem. Opowiedziałam mu o Lisie, Dawidzie i Stefanii, o tym, że ich dług jest większy niż myśleliśmy, że budynek jest w zasięgu ręki. Jesteś nie do zatrzymania, powiedział Ryan, a ja usłyszałam jego uśmiech. Tylko uważaj. Są zdesperowani, a zdesperowani ludzie robią głupie rzeczy. Obiecałam, że będę się pilnować. Ale nie bałam się. Przez lata byłam ostrożna i niewidzialna. Teraz byłem gotowy do ataku. Następnego dnia David wysłał mi raport finansowy Pinnacle Holdings. Budynek został wyceniony na pięć milionów dolarów, ale byli skłonni sprzedać go za cztery miliony dolarów, aby spłacić swoje długi. Moje oszczędności i spadek mogły pokryć zaliczkę, a fundusz Stefana mógł wypełnić lukę. David zasugerował utworzenie spółki komandytowej, aby moje nazwisko nie figurowało w umowie. Nazwiemy ją Cascade Ventures, powiedział. Nikt nie będzie mógł jej z tobą powiązać. Dałem mu zielone światło do rozpoczęcia negocjacji. Pod koniec tygodnia Stefan potwierdził, że fundusz jest zainteresowany. Chcą szybkiego zamknięcia, powiedział. Wchodzisz w to? Nie wahałem się. Niech tak się stanie. Podczas gdy oni pracowali, ja miałem oko na Loren i Natana. Lisa poinformowała mnie, że Nathan złożył wniosek o kolejną pożyczkę i otrzymał odmowę. Ich świat się rozpadał. A oni nawet nie wiedzieli, że to ja pociągam za sznurki. Każdej nocy przeglądałem plan, sprawdzając każdy krok. Nie kupowałem tylko budynku, kupowałem ich przyszłość. Myśleli, że jestem żebrakiem, ale pokazałem im, kto ma władzę. Za kilka tygodni wyślę im list, którego nigdy nie zapomną. Tydzień po zawarciu umowy na Pinnacle Tower siedziałem przy kuchennym stole, podpisując ostateczne dokumenty od Dawida. Cascade Ventures, moja firma fasadowa, była teraz właścicielem budynku, w którym mieszkała moja siostra i jej mąż. Poczułam nie tylko przypływ zwycięstwa, ale i kontroli.
Sam przygotowałem list, krótki, zimny, profesjonalny. Poinformowałam w nim wszystkich najemców, że od przyszłego miesiąca czynsz wzrośnie dwukrotnie, z dwóch tysięcy do czterech tysięcy dolarów. Dla Loren i Natana było to jak uderzenie pociągu towarowego. Wysłałem to przez biuro zarządu, bez śladu mojego nazwiska, i czekałem. Trzy dni później zadzwonił mój telefon. To była Loren, jej przenikliwy głos przez głośnik. Jennifer. Co to do cholery za list? Podwójny czynsz. Wiesz coś, prawda? Zachowałam spokój i powiedziałam jej, żeby przyszła do mnie, jeśli chce odpowiedzi. Godzinę później zadzwonił dzwonek do moich drzwi. Otworzyłam je i zastałam Loren, jej męża Natana i mamę Margaret Peterson, gdy Loren ze złością wymówiła jej imię, stojących w moim ciasnym salonie. Twarz Loren była zarumieniona, a jej oczy dzikie. To ty za tym stoisz, prawda? Oskarżyła, wymachując listem. Nathan wystąpił naprzód z zaciśniętą szczęką. To sabotaż, Jennifer. Jesteś zazdrosna o nasze życie, więc nas wkręcasz. Oparłam się o ladę ze skrzyżowanymi ramionami, pozwalając, by ich słowa odbijały się ode mnie. Mama odezwała się ostrym głosem. Jennifer, to nie jesteś ty. Margaret Peterson wychowała cię lepiej niż na nieczystych zagrywkach wobec rodziny. Jej słowa zabolały, ale nie tak bardzo, jak to, że znów stanęła po stronie Loren. Odetchnęłam, utrzymując głos na stałym poziomie. Dostałaś list. Ponieważ nowy właściciel ustalił warunki. To wszystko, co musisz wiedzieć. Oczy Loren zweziły się. Nowy właściciel, dogodny moment, Jennifer. Zawsze byłaś podstępna i czekałaś, by wszystko zepsuć. Mogłam wtedy powiedzieć wszystko, jak kupiłam ich budynek, jak ich dług to ułatwił, jak ich kpiny popchnęły mnie do tego. Zamiast tego przechyliłam głowę, pozwalając na mały uśmiech. Podstępna Loren, wiesz o tym wszystko, prawda? Jej twarz zamarła na sekundę i wiedziałam, że złapała moją a. Wiedziała, co zrobiła lata temu, zabierając moje pieniądze, a milczenie mamy powiedziało mi, że ona też to pamięta. Nathan, nie mając pojęcia, kontynuował. Będziemy z tym walczyć. Myślisz, że nie możemy zapłacić? Mój startup jest w porządku. Uniosłem brew. Czyżby, Nathan? Bo słyszałem, że toniesz w długach. Loren rzuciła się do przodu, wskazując. Jesteś zgorzkniała, Jennifer. Zawsze zgrywasz ofiarę i zachowujesz się, jakbyś była ponad nami. Mama chwyciła ją za ramię, szepcząc, Loren.
Uspokój się. Ale Loren potrząsnęła nią, jej głos się podniósł. Nie, mamo. Ona robi to, żeby nas skrzywdzić. Nie wzdrygnęłam się. Ich oskarżenia były mocne, ale nie ustępowałam. Jeśli nie możesz zapłacić, będziesz musiała się przeprowadzić. Powiedziałem płaskim tonem. Tak to działa. Nathan zadrwił, rzucając list na mój stół. Bawi cię to, prawda? Pożałujesz, że z nami zadarłeś. Podeszłam bliżej, moje oczy zamknęły się na oczach Loren. Żałować. Miałam lata praktyki w milczeniu, podczas gdy ty brałeś to, co do ciebie nie należało. Jej usta rozchyliły się, ale nie wydobyły się z nich żadne słowa. Twarz mamy zacisnęła się, a jej dłonie zwinęły się razem. Jennifer przerwała to i powiedziała. Jesteśmy rodziną. Sama się nie nawrócisz. Odwróciłam się do niej, mój głos był niski. Rodziną. Mamo. Gdzie była rodzina, kiedy pozwoliłaś jej się nade mną pastwić? W pokoju zapadła cisza, powietrze stało się ciężkie. Nathan przerwał ją, chwytając Loren za ramię. Jeszcze nie skończyliśmy. Jennifer. Odezwie się nasz prawnik. Wzruszyłem ramionami. Powodzenia. Wyszli przez drzwi, zatrzaskując je za sobą. Stałam tam, serce mi waliło, ale nie ze strachu, z jasności. Myśleli, że mogą mnie zastraszyć, ale to ja trzymałam karty. Zaraz potem zadzwoniłam do Ryana. Jen, jak poszło? Zapytał z troską w głosie. Opowiedziałam mu o ich gniewie i zdradzie mamy. Loren wymsknęło się, gdy wspomniałam o jej sekrecie. Są zdenerwowani, powiedziałam. Wiedzą, że nie blefuję. Głos Natana złagodniał. Robisz to po swojemu, Jen. Jestem z ciebie dumny. Po prostu miej oczy szeroko otwarte. Są teraz osaczeni. Rozłączyłam się, odtwarzając konfrontację. Panika Loren, puste groźby Natana, ślepa lojalność mamy, wszystko było dokładnie tym, czego się spodziewałam. Ale jeszcze nie skończyłam. Ten list to był dopiero początek. Kupiłem ich budynek i wkrótce będą musieli się z tym zmierzyć. Zabierałem im nie tylko pieniądze, ale też dumę, tak jak oni próbowali zabrać moją. Dwa tygodnie po tym, jak szturmem opuścili moje mieszkanie, stałam przed szczytem wieżowca, z miarowym oddechem i żelazną determinacją. Loren i Nathan nie zapłacili nowego czynszu w wysokości czterech tysięcy dolarów, a termin minął. Za pośrednictwem Cascade Ventures wysłałam ostateczne wezwanie do opuszczenia mieszkania do końca tygodnia. Dziś byłam tutaj, aby stawić im czoła nie w moim domu, ale w ich domu, gdzie zbudowali swoje małe imperium. Nie byłam już tylko ich siostrą czy workiem treningowym. Byłam ich właścicielką i skończyłam z udawaniem miłej. Wjechałam windą na dziesiąte piętro, moje obcasy stukały o wypolerowany marmur. Ich drzwi były uchylone, a na zewnątrz rozlegały się ostre głosy Loren i zdesperowane Natana.
Zapukałam raz mocno i weszłam do środka. Mieszkanie, niegdyś wizytówka ich idealnego życia, wyglądało na zniszczone. Pudła leżały poukładane w kątach, papiery porozrzucane na blacie. Loren stała przy oknie ze skrzyżowanymi ramionami i bladą twarzą. Nathan chodził, ściskając mocno telefon. Mama Margaret Peterson siedziała na kanapie ze splecionymi dłońmi, a jej oczy błądziły między nimi. Zamarli, gdy mnie zobaczyli. Jennifer Lawrence splunęła, jej głos drżał z wściekłości. Posunęłaś się za daleko. To zawiadomienie o eksmisji. Jesteś chora. Nathan wystąpił naprzód z przekrwionymi oczami. Myślisz, że możesz nas tak po prostu wyrzucić? Pracują nad tym prawnicy. Przechyliłam głowę, niezrażona. Twoi prawnicy? Nathan? Tych, którym nie możesz zapłacić. Twój startup upadł, prawda? Zacisnął szczękę, ale nie zaprzeczył. Słyszałam od Lisy, że jego firma upadła, a wierzyciele krążyli nad nią jak sępy. Studio projektowe Loren również się rozpadało, klienci wycofywali się po tym, jak jej ostatni projekt upadł. Odłożyłam torbę, a mój głos był spokojny, ale ostry. Nie płaciłaś czynszu. Umowa jest jasna, opuść mieszkanie do piątku albo cię usunę. Oczy Loren rozszerzyły się. A jej głos się podniósł. Ty pozwalasz prawdzie wsiąknąć. Cascade Ventures jest moje. Jestem właścicielem tego budynku, a tobie skończył się czas. Nathan zaśmiał się gorzko i pusto. Blefujesz. Jesteś właścicielem. Jesteś nikim, Jennifer. To słowo, nic, rozpaliło iskrę. Podeszłam bliżej, moje oczy zamknęły się na oczach Loren. Nic. Porozmawiajmy o tym, co wzięłaś, Loren. dziesięć zero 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 prosto z moich oszczędności, gdy mieliśmy po dwudziestu lat. Przysięgałaś, że to była pożyczka, ale nigdy jej nie spłaciłaś. Jej twarz straciła kolor, usta rozchyliły się, ale nie padły żadne słowa. Mama sapnęła, zakrywając usta dłońmi. Jennifer, wystarczy, powiedziała drżącym głosem. Odwróciłam się do niej, mój gniew wzrósł. Wystarczy, mamo. Wiedziałaś. Powiedziałaś mi, żebym dała sobie z tym spokój, powiedziała rodzina z wyrozumiałością, ale nie powiedziałaś jej, żeby to naprawiła. Loren cofnęła się, jej głos się załamał. Byłam młoda. Jennifer. Potrzebowałam tego dla mojego biznesu. Nie wzdrygnęłam się. Nie wzdrygnęłam się. Więc je ukradłaś. I zabierałaś moje pieniądze na czesne. Twój mąż zagłodził moje milczenie. Nazwałeś mnie żebrakiem, ale zbudowałeś to życie na moich plecach. Nathan wtrącił się głośno. Wszystko przekręcasz. To nie my jesteśmy tymi złymi. Odwróciłam się do niego, mój ton był lodowaty. Nie jesteście. To zapłać czynsz, Nathan.
Albo wyjaśnij, dlaczego wydałeś moje dwadzieścia tysięcy dolarów na firmę, która teraz jest bankrutem. Mama stała ze łzami w oczach. Jennifer, proszę, jesteśmy rodziną. Nie możesz tego zrobić swojej siostrze. Spojrzałam na nią, na kobietę, która zawsze wybierała Loren, i poczułam, jak unoszę ciężar. Rodzina, mamo, rodzina nie kradnie. Rodzina nie wyśmiewa cię przed obcymi. Rodzina nie pozwala ci krwawić przez lata, podczas gdy oni żyją jak królowie. Loren opadła na kanapę, szlochając. Przepraszam, Jennifer. Nie chciałem cię skrzywdzić. Proszę. Nie zabieraj naszego domu. Jej słowa były miękkie, rozpaczliwe, ale nie poruszyły mnie. Już wcześniej słyszałem jej obietnicę. Nathan chwycił pudełko i wrzucił do niego papiery. Chcesz walczyć? Pozwiemy cię. Nie możesz tak po prostu, przerwałem mu, mój głos był spokojny. Pozwać mnie o co, Nathan? Jesteś spłukany. Wierzyciele pukają, a twoja umowa najmu wygasła. Wynoś się albo zadzwonię po szeryfa. Loren podniosła wzrok, a po jej twarzy popłynęły łzy. Jennifer, zwrócę ci pieniądze. Po prostu daj nam czas. Potrząsnęłam głową. Czas minął. Miałaś lata, by to naprawić, ale zamiast tego postanowiłaś się ze mnie śmiać. Mama chwyciła mnie za ramię i błagalnym głosem powiedziała: Jennifer, nie rób tego. Będziesz tego żałować. Odsunęłam się, moje oczy spotkały się z jej. Żałuję. Jedyne, czego żałuję, to to, że wam zaufałam. Wiedziałaś, co zrobiła, mamo, i kryłaś ją. Oboje mnie zdradziliście. Pokój zamilkł, ich wymówki się skończyły. Podniosłam torbę. Mój głos był ostateczny. Macie czas do piątku. Nie każ mi cię wyciągać. Odwróciłam się i odeszłam, a ich cisza ciągnęła się za mną. Szloch Loren ucichł, gdy drzwi windy się zamknęły. Nie czułam poczucia winy, żadnych wątpliwości, tylko wolność. Nazywali mnie żebrakiem, ale ja zabrałem ich świat i obróciłem go w popiół. Oni poniesieli konsekwencje, a ja nigdy nie oglądałem się za siebie. Trzy dni po tym, jak wyszedłem z ich mieszkania, Loren i Nathan zniknęli. Dziesiąte piętro Pinnacle Tower było puste. Ich umowa najmu dobiegła końca, a ich rzeczy zostały spakowane do wynajętej ciężarówki, która jechała do małego mieszkania na przedmieściach. Nie patrzyłem, jak odjeżdżają. Nie musiałem. Wygrałam nie tylko budynek, ale i wolność od ich trucizny. Jestem Jennifer Peterson i w ten sposób odbudowałam swoje życie, zaczynając od chwili, która miała największe znaczenie. Tydzień później stałam w małym parku w Seattle. Letnie słońce ogrzewało moją twarz, ubrana w prostą białą sukienkę. Ryan.
Moja opoka przez to wszystko, stał obok mnie, trzymając mnie za rękę. Nasz ślub był niewielki, tylko garstka przyjaciół, sędzia pokoju i cicha obietnica wspólnego życia. Kiedy wymienialiśmy przysięgi, czułam się lżejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Jen, jesteś moim domem, powiedział Ryan, jego głos był miękki, ale pewny. Uśmiechnęłam się ze łzami w oczach i powiedziałam, Ryan, jesteś moją przyszłością. Goście klaskali, a ja po raz pierwszy od lat nie uciekałam przed przyszłością, byłam wolna. Mając pod kontrolą szczytową wieżę, skupiłem się na czymś większym. Podwyżki czynszu przynosiły stałą gotówkę, a ja nie chciałem, by leżała ona w banku. Spędziłem lata dając innym tylko po to, by być za to wyśmiewanym. Teraz chciałem dawać na swoich warunkach. Założyłem fundusz Hope Rising, wykorzystując pięćdziesiąt tysięcy dolarów z zysków budynku. Był on przeznaczony dla ludzi takich jak ja, którzy zostali odrzuceni, nazwani lub powiedziano im, że są gorsi. Fundusz oferował dotacje na edukację, pożyczki dla małych firm, wszystko, co pomogło im stanąć na nogi. Współpracowałem z Dawidem Larsonem, aby uczynić to oficjalnym i w ciągu kilku dni zaczęły napływać zgłoszenia. Jedna pochodziła od samotnej matki studiującej pielęgniarstwo, inna od dzieciaka, który został nazwany nieudacznikiem, ale chciał założyć warsztat techniczny. Ich historie były dla mnie bardzo bliskie i wiedziałam, że teraz to jest mój cel. Loren i Nathan w międzyczasie uczyli się, co to znaczy upaść. Od Toma Hayesa, mojego sąsiada, dowiedziałem się, że przeprowadzili się do zaniedbanego mieszkania poza Seattle. Nathan pracował jako urzędnik wprowadzający dane, a jego marzenia o startupie umarły. Studio projektowe Loren upadło. Pracowała jako freelancerka, ledwo wiążąc koniec z końcem. Stracili swoje luksusowe samochody, status społeczny i dumę. Mama wspomniała, że widziała Loren w sklepie spożywczym pchającą wózek, bez makijażu, bez swawoli. Wyglądała na załamaną. Powiedział. Nie czułem radości z powodu ich ruiny, tylko ciche poczucie sprawiedliwości. Zbudowali swoje życie na kłamstwach i moich poświęceniach, a teraz płacili za to cenę. Kilka dni po ślubie mama wysłała mi list. Znalazłem go w skrzynce pocztowej, na kopercie było jej znajome pismo. Nie otworzyłem go. Słyszałam już jej wymówki, jej błagania o utrzymanie rodziny razem, podczas gdy ona pozwoliła Loren się nade mną pastwić. Wsunęłam list do szuflady i nie czułam żalu. Niektórych więzi nie warto ratować. Dałam im wystarczająco dużo. Moje pieniądze, moje zaufanie, moje milczenie. Nic więcej. Patrząc wstecz, zdałem sobie sprawę, że ta lekcja nie dotyczyła tylko wygranej. Chodziło o wdzięczność i odpowiedzialność. Loren i Nathan brali bez odwdzięczania się, szydzili bez wyrzutów sumienia, a mama na to wszystko pozwalała. Nauczyłam się, że rodzina nie jest darmową przepustką do krzywdzenia kogoś, to obietnica docenienia go. Teraz cenię siebie i nigdy więcej nie pozwolę.
By ktoś sprawił, że poczuje się mała. W posiadaniu ich budynku nie chodziło tylko o władzę. Chodziło o pokazanie im, że działania mają konsekwencje. Wzniosłam się ponad ich zdradę, nie zniżając się do ich poziomu, ale budując coś lepszego. Życie z Ryanem, fundusz dla innych, przyszłość, którą kontrolowałam. Dziękuję wszystkim, którzy wysłuchali mojej historii. Nie wszyscy dotrwali do końca i jestem wdzięczna, że to zrobiliście. Twój czas znaczy więcej niż myślisz. Jeśli to do ciebie przemówiło, być może masz do czynienia z własnymi zdradami, własnymi bitwami. Trzymaj głowę wysoko i nie pozwól nikomu przyćmić swojej wartości. Jesteś silniejszy, niż ci się wydaje.